Hej, hej, witam was y, bardzo serdecznie. Y, tu Elizabethiron i zapraszam was. Ej, może na ostatni odcinek, taki odcinek odcinkowy zagrajmy. Y, bo tak jak mówię, y, tak ja mam dalej sobotę, bo chcę sobie zrobić lek lekki zapas, wiecie? Chcę skończyć. Wiem, że kończę grę, tak jak mówiłam wam wielokrotnie już, że na przykład, nie wiem, kończę, czuję, że gra się kończy, no to siedzę, gram, aż skończę czasem. Czasem wyjdzie mi, nie wiem, dwa, trzy, cztery odcinki, pięć, sześć? Ja tak miałam. Ej, koło tygodnia miałam właśnie tego, y, Dragon Age'a Inkwizycję y, nagranego, bo tak, tak, tak żem się nakręciła, żeby skończyć. No i faktycznie skończyłam tego dnia. E, tu będą takie dwa, trzy odcinki. Znaczy, ten powinien kończyć y, ten y, fabułę, główny wątek. Raczej będzie opcja powrotu do robienia pobo- Nie, ej, zdziwiłabym się, jakby nie było. Naprawdę. Więc mamy walkę z bossem finałowym. Pan, panem potworem. Panem, panem mam dużo życia. Central... Nie, odbija mi się. Czym? Hmm, co to było? E, aha. Mielonymi. Ej, ostatnio robiłam takie... Znaczy mielone. Znaczy mięso pod te, pod... E, ro... Nie, mięso nie robiłam. E, mięso nie robiłam, tylko takie, no pod hamburgery. Zachcianki, kuźwa. Czyjeś. O Jezu, jak mi ten spust goni, to co... Masakra. Czekaj, czy za pierwszym razem go ustukam, czy za milion... Ej, krzy... Jakie kombo mi wrzucili! No musi być... Ej, ej, halo. Jakie kombo mi wrzucili? Ten mnie walnął, ta mi krzykła do ucha i zawomurowane. Kotecki. Na streamach jak zginę, to już nie będzie kotecków, więc... Ej, mogę zeskipować. Ej, <gasps> ja chcę zes...
Oi! You owe me answers, you monster!
zeskipować. Eli... Oho, jest po mnie. Widziałam już to, więc...
The new look suits you.
Nie chcę widzieć tego po raz drugi. Brzydki jesteś. Trafiło cię? Jezu, jakiś kuźwa, jakby mi ktoś za uchem grał coś. Jezus Maryja, no ciebie jeszcze nie... Nie pogięło. Odejdź. Ej, jajce. Aliska, gdzie ty masz te zajebiste bronie z tymi? Nie wiem gdzie. Gu- Co to było? Co to? Nie, nie śmierć, nie chodzi mi o śmierć, ale ten wydał... On, nie, on go tam nie jadł, o co chodzi? Kuźwa mać, no. Ej. Ile razy zginę?
Oi!
Kotecki. Kółko będą kotecki.
You owe me answers, you monster! The new look suits you.
What? Jak what? Tylko nie what, tylko tak się mówi. O Jezus, o Jezus, o Jezus. Aż mi się przypomni. Ostatnio, że patrzyliśmy na moje funny moment śmieszne. Nieśmieszne znaczy się. Tak. Warianty szczytowe, what? Ej, przecież ja go nie klepnę niczym! Ja widzę, co mi gra proponujesz. Ej, gdzie on polos? Jezus, jejku, jejku. Ej, nie drap mnie, naprawdę, kuźwa, nie podoba mi się.
On a power trip, huh?
Aliska zaczęła używać...
Come at me, hot stuff!
No. Komat mi. Ej. No tak, kuźwa. Kuźwa, jak ja ci pokrzyczę, to mi spust odpadnie. Ciebie jeszcze kuźwa po plecach, jak cię podrapię za moje dwie śmierci. Za prawnika.
Bring it on, you belter!
<laughs> Za dzieci. <laughs> Jak cię zaraz, kurde gościu.
Is someone angry?
<laughs> Aliska w kur... <clears throat> Nie, nie zostawiaj w tej formie. Nie, tak się chyba miało skończyć akurat. Je, jej, cztery minuty odcinek. Nie, no gdzie cztery minuty odcinek, nie. Really to był ten boss? Coś dropnął?
Oh, my head.
Fioletowego, niebieskiego to, ale to jest widły.
Oh, feck! Time to go.
Coś... Ej, kuźwa, really, myślałam, że jaka legenda dropnie, będzie... Będzie dobrze. Nie. Ej, co jest? Wydawało mi się, że kogoś widzę. Mhm, straszy cię, kuźwa, co? Już. Zombiaki! Ops. Strzelba. Ej, gdzie jest jakaś legenda? W ogóle nie widziałam ani... Ani nie, nie ma... Z placówki, żeby dostać. Pistolecik! Pistolet... Ja myślałam, że legendarny. Bato... <laughs> Batona chcę, nie chcę pistolet. Bat... Baton ważniejszy. No więc, no ej, korci mnie Starfield.
Szczerze. Szczera jestem, więc szczerze mnie korci.
Tisha!
Ale i tak ja się blokuję, bo ja, ja chcę cyberpunka tam ze Star...
Shite! Did she get out? No time, no time. She's clever. She'll have gone straight for the helicopter.
A gdzie oni? To są ci stamtąd? Z, z areny. Czemu nie mają tak mało życia? Co? Nie narzekam, nie o to chodzi, ale... Dziwne to jest. Zombiaki, kto wam kuku zrobił? Same se zrobiły. Ciekawe, czy prawa autorskie mi nie wyskoczą, bo muzyczka jakaś taka. Psst. I wszyscy dostali. Piękne to jest.
Oh, I've got places to be, you gowls. Move!
Już uciekamy tym helikopterkiem. Mało tej kasy tam. Tak mówię, akurat wydaje mi się, że tu warto też sprzedawać te bronie. Zbierać i sprzedawać. Mieć te dwie, trzy powiedzmy ulubione i resztę sprzedawać.
Fog on Baylock, you fuck!
Bo to jest naprawdę kasy jak kot napłakał. I naprawdę co się z nimi stało, z tymi zombiami? Czemu one mają tyle mało życia? Nie narzekam, no nie o to chodzi, ale jednak takie dziwne to.
Ooh, okay, I'm alive. Now, get to the chopper.
Żyje. Tak, do helikoptera, a zaraz... Ej, z powrotem zadania, trzeba cofnąć się. Mhm, miałam z tą pał... Ej, miałam jeszcze użyć coś ładnego. E, nie to, nie to, nie to miałam użyć. Pika. Pika, pika. Pika broń.
Slayer of betrayers coming through. I like that.
O jasno się... Ej, ile żeśmy się cyckali z nimi.
Splatter, splatter, let's get at her. Be right there, Tisha.
Ja myślałam, że tuli tuli gościu idzie. Ej, nie, no chyba nie bardzo. Jak ich dużo... Mają mało życia i o to chodzi właśnie. A, uciekam od was. A tu nie ma helikoptera.
Now to shoot myself up with the cure and get the feck out of L A.
No. Ej. Ej, ja chciałam przeskoczyć, żeśmy tak przecież... Ej. Ej, nie ma końca, musi zombiaki wszystkie sprzątnąć. Nie, nie sądzę, ale takie to...
Ale to takie dziwne troszkę. Halo? To jest grane. Pff. A wcześniej się tego nie dało otworzyć, co? Ej, pięknie.
Is Tisha here yet?
Huh? Who?
Feck. I hope she'd be here.
Oh, I haven't seen anyone. The doctor?
Euthanized.
<laughs> No nie.
No.
O, złamacz przyszedł.
Goodbye. Again.
Wait!
It's what I deserve.
Cancel the pity parade.
Ty? A nie on.
I'm here now, and I've got a one-shot cure. It was meant for me, but I can't dance to that tune. Time to play it again, Sam. No.
<laughs> W głowę.
Not his head, you idiot!
No raczej nie w głowę, no nie.
Sorry, force of habit.
You see, I'll always come back for you.
<laughs> Mhm.
Uh, some reason, I'm starving. Got any of that pastrami?
Perfect. Hey, we gotta get going.
A misje poboczne?
You should.
Zapomnij, kurde.
I won't.
<laughs> No ja zostaję. Misje poboczne.
The cure is out there, in a scared, angry girl. I know what that's like. I need to find her.
Kolejna część? Dodatek?
Go save the world.
Count on it.
O, młot dostałam. Mhm. Przyzwyczajenie. <laughs>
Thank you. We won't waste this.
Ha!
Good luck.
Good luck.
Pa, a my będziemy dalej tłuc zombiaki po duszy. Really? O, really? Za ciężki chyba. E, no wygląda jak trochę za ciężki. Tak trochę. Ale ej, nie rozbijcie się po gdzieś tam za, za zakrętem.
Just think it, and it's done.
Co to jest? A, X-Men.
Cadenza?
X-Men. <laughs>
Their song is incoherent.
Decided to stay with us?
Yes. To find Tisha.
Hmm.
That the only reason?
Pa! Chyba się nie spotkamy już? Nie wiem, nie mam pojęcia. Albo się spotkamy. Ej, X-meny, totalne X-meny, kuźwa mać, naprawdę. <gasps> Ile zombiaków! Ej, przepraszam, że... Nie, to już filmik końcowy ten jest. No, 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 pa... <laughs> No tak, mamy końcówkę. Mówiłam, że skończymy. Ej, co to za było takie... Mm, i teraz powoli. Created at Silver. Dambuster. No, fajne było. Tak mówię, na streamach zrobimy sobie yy, poboczne misje, bo raczej będzie opcja powrotu. No zdziwiłabym się, jakby nie. Nie można. Mogę, zeski- mogę zeskipować? Nie możesz. Mogę. Ej, napisy to nic ciekawego. A tu, ej, opcja graj na nowo, opcja New Game Plus. New Game Plus. Nie, nie sądzę, żeby New Game Plus był. Tak, zanim mi się wczyta i gra zdecyduje, czy się wrócić tu, czy tam. Uuu, gniew Emer. Aha, no tak, ten. Ej, legendę dostałam. Naprawdę? W, w zadanie masz już za sobą, ale w L A nadal jest sporo do... Jest. Zadań pobocznej i innej zawartości, która właśnie udało ci się odblokować. Co? Co? <laughs> Nie drzyj się. A ty kto? A ty kto? Handlarz. Handlarz! A schematy masz. Handlarz schematy masz, ale mi ich nie dasz. Bo ja mam legendę. Mogę coś z nią zrobić jeszcze? No, mogę jeszcze coś z nią zrobić. Ej, nie śpiewaj, zamknij się. Ej, kurde mać. Odwala mi. Men.
Hi, Constant. Got anything?
You need to see this.
Na co? Co to w ogóle? Aha, opiekun. Masiakra. Ja mogę... Nie, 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 nie. Naprawdę, proszę cię. To jeszcze tu wcisnę. Bo mogę. No więc jedną, jedyną legendę mam. Póki co. Mamy, tak mówię, sporo misji. Ciekawe jakich innych tych, wiecie, dodatkowych rzeczy.
Ria, riaczy. <laughs> What? Rzeźników. Tak, mam taką ogromną ochotę na rzeźników, że... Mm. Dobra. No jest co robić. A kanały nie ma... O, dziękuję! Mam nadzieję, że nie będę musiała... Ej, zadania po... zero na zero. Osobliwości? W kanałach? What? No bo to jest dziewięć na trzydzieści. siedem na dwadzieścia cztery. Chyba że zombiaki chodzi, albo dodatkowe rzeczy. No więc, no zostało troszkę. No tak dwa streamy pewnie tak, no bo tu jest sześć zadań aż do zrobienia w Venice Beach coś. Yy, trzeba będzie jeszcze pogonić, popatrzeć, czy coś tam nie ma czegoś do zrobienia. Chciałabym tą legendę pomacać, zanim skończę. No i mniej więcej tak wam poopowiadam trochę yy, o tym, co myślę, czy im wyszło, czy... Znaczy, wyszło im. Wydaje mi się, że fajnie to zrobili. Yy... U, jak pierdzielne, to tylko roz. Ej, rzeźnik! Ej, popatrz, mam legendę. A ty masz kolce ostre. <laughs> Jezus. Ja robię co chcę z tobą. Widzisz, podoba ci się? Bo mi bardzo. Ej, bo mi bardzo. Mi tam bardzo. Ej, tak, mogę ze wszystkimi się teraz jedną, ej, jedną bronią kuźwa bić, tak. Dosłownie. Więc no, fajnie się grało, bardzo mi się podobała. Yy, czy, właśnie nie wiem, czy ludziom się też podobało, czy ludzie stwierdzili, że ej, to nie ma sensu, złe to Dead Island nowe, czy coś. No, no właśnie nie wiem. Nie mam pojęcia, tak szczerze. Jakby mnie ktoś zapytał. Tak, to jest siedlisko tych dziadów. Aha, ja nie tra... Widzę, że mam mało życia, zaś się... Mhm, on ciek się ten leczy, dziad, tylko nie wiem, w który... Nie, to nie jest on. Aha, tu się uleczył. No właśnie, to jest naj... najgorsze. Ja nie lubię, jak oni się tak leczą. To jest... Odporność? Gdzie ty, kuźwa, odporność na... Chłopie, na elektryczność. Zaraz zejdę, ale to jest... Ej, nie no.
Się kuźwa uleczę, gnojku. Eliska się może, ty nie masz, <laughs> nie masz prawa. No więc fajnie mi się grało. O, to kto to jest? Bileternik. Ej, bileter, masz te? Klucz do jakiegoś schowka tajemniczego? Pewnie tak. Znaczy specjalnie jakoś nie będę gonić za y, tymi, za kluczami wszystkimi, za tymi schowkami, no bo to, to tak wiecie. Zadania, tak mówię, zrobimy sobie na spokojnie. Czekajcie, gdzie są sejfy, bo są ile? Y, raz, dwa, trzy, cztery. Nie wiem, do którego to będzie y, klucz. No więc, tak jak mówię, na razie nie... Może na streamie wam poopowiadam, jak skończę i ocenię grę. Chociaż powinnam teraz... Ale nie, tak jak mówię, nie kończę jeszcze, no bo są poboczne zadania, więc tylko powiem, że no okej, póki co jak na razie jestem na tak. Jak ktoś jeszcze nie wie, czy chce, czy nie chce kupić, czy co... Ej, ej, mogę skończyć, czy, czy nie? Czy, czy po prostu nie mogę dzisiaj skończyć? Jak go wyję? Mm, mm. Nie, bo to jest siedlisko, więc tu się będą respić za rogiem, dosłownie. Więc tak, polecam, jak najbardziej fajnie się grało. Jeszcze będziemy, tak mówię, grać. Może dwa streamy, zobaczymy, zależy od tego, jak, ile mi zejdzie. Ile mi to zejdzie, ale tak mówię, na razie jestem na tak. Seria jako seria y, odcinkowa u mnie też wydaje mi się, że wyszła w miarę okej. Bardzo, bardzo ciekawie i no, no fajnie. Fajnie mi się grało, fajnie mi się z wami rozmawiało. O to chodzi, no nie. Dobrze, no nic. Dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi. Gdzieś tam na jakichś fajnych stronkach było bardzo miło i bardzo mi to pomogło. No Eliska, tak jak widzicie, ostatnio bardziej wchodzi w krew mi streamowanie, no bo wiecie, jednak już czasem jest tak, że naprawdę coś mi wypadnie i nie mam czasu za bardzo tak szybko czegoś zrenderować, no bo to jednak trzeba renderować. I bardziej, naprawdę, bardziej, coraz bardziej przemawia do mnie opcja, że ja się włączam na streamie i, i gramy sobie w coś, rozmawiamy sobie o tym, o, czy, o tamtym na przykład i no i jest lepiej, bo potem jeszcze nie muszę tego przesyłać, bo to już będziecie mieli. I nie, odcinki te streamowe e, będą na tym. Nie, to nie jest tak, że ja, nie wiem, zrobię streama dzisiaj, tego czy z tego i to zniknie, tak jak na Twitchu, czego tak no średnio, wiecie, średnio to lubię. A tutaj właśnie na YouTubie to, co zostaje, póki jest YouTube, więc jest, są te streamy poprzednie, te wcześniejsze, te z zeszłego roku na przykład też są, więc każdy może sobie obejrzeć to czy tamto. Dobrze, no nic, dzięki, cześć.